Będę grał w grę.
A w jaką?
Tomb Raider.
Are you winning, son? Son?
Stasiu, pora wstać. Ła! Dzisiaj mama ma urodziny, Stasiu, i kupię jej po drodze do szkoły kwiatki. Okej, tato. Dobra, idę je zjeść śniadanie. Mama jeszcze śpi. Idę sobie na spacerek. O, dzień dobry, pieseczku. Dzień dobry, ciociu. Witaj, Stasiu, co chcesz? Kwiatki dla mamy. Proszę bardzo i za darmo, tak po znajomości. Dziękuję, ciociu. I do widzenia. Uuu, zapomniałem plecaka, ale jestem gapa, zadzwonię do taty. Tato, poproszę plecak. Już jadę, Stasiu, już. Trr, trr. Ale Stasiu, ty mała nasza gapcio. Chcesz podwózkę? Tak, poproszę. Idę do szkoły. No i dzieci, już macie na dzisiaj przerwę, bo no i już możecie iść do domu. Dużo się spóźniłeś dzisiaj, Stasiu, lecz jutro cię po lekcjach zatrzymam na dodatkową lekcję. Idź do domu. Dobra. Idę do domu. Na mamy urodziny. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. O, dziękuję za kwiatki, Stasiu. Po kilku godzinach Stasiu bardzo szybko zasnął.